Osądy, no ale popatrzmy.
Oj, bardzo dobry start. Tutaj Nowacki delikatnie przysnął. Już się trzech piekarzy ze sobą zrównuje. Także Łukasz bardzo czujnie odjeżdża do przodu, także tutaj myślę, że spokojnie to pierwsze miejsce będzie zachowane. O, chociaż Mek bardzo szybko zahamował.
No, Mateusz Stawicki tutaj bardzo ładne dohamowanie, e, opóźnił delikatnie i wysunął się przed Łukasza, więc Łukasz traci to prowadzenie.
Nie wiem, bardzo dziwnie, bardzo asekuracyjnie tutaj zahamował, ale będzie już szybka próba kontry. Niestety za daleko tutaj otoczony przez piekarzy. Jeszcze Czachura się za niego zabiera. Donych.
No i tutaj czai się na Michała Uliasza.
Uliasz teraz szeroko, delikatnie. No, jest szybki Chruścicki.
No i Uliasz traci dwie pozycje tak naprawdę na rzecz Olafa i e, Mikołaja, a więc e, no nie idzie po myśli kierowcy e, auta numer czternaście ten wyścig na pewno na początku.
Markowski niezadowolony, bo już się zbliża Jakubczyński. No i jest to dla niego szansa tutaj, żeby awansować o jedną pozycję.
No i kto wyjdzie zwycięsko z tej batalii, to jest pytanie.
No Markowski ma wewnętrzną, tutaj przytrzyma na pewno Jakubczyńskiego.
Próbował delikatnego switchbacka e, Jakubczyński, ale nie wyszło.
Przenieśmy się do przodu, przenieśmy się do przodu, bo tutaj cała czwórka bardzo blisko.
Parami.
Przez ten kontakt cała czwórka już odjechała Lipskiemu na prawie dwie sekundy. Także mogą skupić się na sobie i zaraz tutaj coś ciekawego na pewno zobaczymy.
No, chcemy jazdy z chlebkiem, ale tym wyścigowym chlebkiem. I tutaj proszę bardzo, znowu prosta startowa i turbopiekarze free white do jedynki. <laughs>
<laughs> Tutaj jest ryzykowne to naprawdę, bardzo, bardzo blisko siebie. Cała trójka. Jak to będzie górą z tego? Kto wyjdzie cało z tego pierwszego zakrętu?
No, tutaj z poszanowaniem, z poszanowaniem ze sobą kierowcy, zdecydowanie.
Eee, w międzyczasie nam się Ślęzak zjawił na pierwszym miejscu. Eee, nie wiem jak.
Oj, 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 Łukasz z problemami, nie wiem czy widziałeś. Poleciał bokiem i wypadł tam Stawicki e, na żwir, spada w tej chwili na piąte miejsce. A kierowcy mają cztery punkty katów dozwolone na wyścig, więc jak dobrze przestrzeli, to można dostać się dwa za jednym zamachem, no. <laughs>
Tutaj dobre wyprzedzenie yy, Czachury, ale jest kontra ze strony Ślęzaka. No i wygląda na to, że z pierwszego sektora wyjdzie jako pierwszy.
No, ale tutaj kolejne dohamowanie i czy będzie jakaś próba?
Przeblokowana delikatnie tylne koła u Ślęzaka. Ale utrzymuje się, bardzo szeroki się.
Ależ blisko. I mamy to, mamy to. Jest kontakt. Czachura wjeżdża w tył.
A tak czułem, że ta kamera będzie dobra w tym zakręcie. <laughs> Że wszyscy blisko siebie. Przenieśmy się do Mikołaja Chruścickiego.
Ależ tutaj zanurkował agresywnie. No a tutaj
Oj, bardzo szeroko Stawicki.
błąd, błąd Stawickiego i traci pozycję.
No i zobacz, jak przez tą walkę zbliżył się Królikowski. Już mniej niż półtorej sekundy.
Eee, no, to będzie za chwilę bardzo ciekawy znowu pojedynek. Kolejne pary walczące. Mamy znowu żółtą flagę i to jest znowu Łukasz Winiecki. Przed chwilą z zerową prędkością widziałem Łukasza. I taka ciekawostka, Łukasz już jako pierwszy zdublowany kierowca na torze.
No, tor krótki, więc to nie jest e, trudne, tym bardziej, że zaparkował sobie na jakiś czas. My oglądamy walkę o miejsce drugie. Maciej Czachura, Mikołaj Chruścicki.
To powiedziałem dzisiaj ładnie paprykarze, tak?
<laughs>
<laughs>
Jest to tak w przedostatnim zakręcie.
No i znowu mamy tu white do jedynki. Nie, schował się tutaj Maciej.
Ponownie żółta flaga. Chyba znowu Winiecki z przygodami.
A tak, tak, dokładnie.
A Olaf Królikowski już na ogonie Stawickiego.
Już tam straszy Stawickiego w lusterkach.
Oj, postraszył skutecznie, bo obrócił się w pierwszym zakręcie.
<laughs> Zabrakło tego paliwa, nie doszacował.
Faktycznie ładne malowanie, Panis Racing. Takie trochę podobne do twojego zasyca.
No, powiedzmy, no.
No minus to srebrne.
No, zdecydowanie minus to srebrne, ale nie ma takiego pięknego napisu z tyłu na, na aucie, jak ja mam.
No tak.
<laughs>
Ślązak oczywiście wyjeżdża na pierwszym miejscu, ale zaraz bardzo, bardzo blisko Lipskiego.
No i teraz pytanie, czy Łukasz wymieniał oponę i...
Lipski wykorzystuje tak naprawdę okazję, bo nawet jeżeli nie wymieniał opon, to ta temperatura opon gdzieś tam spadła i będzie potrzebował paru zakrętów, żeby tutaj dogrzać tą mieszankę z powrotem.
I Uliasz. Uliasz po cichutku pnie się w górę, już jest na miejscu piątym. No ale tutaj Królikowski po swoim picie bez większego kłopotu radzi sobie z Uliaszem, melduje się na miejscu piątym.
Bo widzieliśmy to też dwa tygodnie temu. Drugą wizytę w alei serwisowej niektórych kierowców.
Patrzę w generalkę tak na szybko, no i wygląda na to, że Łukasz Ślęzak spokojnie obejmie prowadzenie. Łukasz Dzwonuszek, Andrzej Dzwonuszek, przepraszam, który do tej pory był na miejscu trzecim. No dzisiaj już widzimy, że D N F, także nic, yy... ale to różnica duża, więc chyba się pozbiera i, i dojedzie na tym dziesiątym miejscu.
Żółta flaga. I kolejne, kolejne, kolejne przygody Bartka. Gdzieś tam z problemami.
Nie jest problemem, to była taktyka.
Nie. Tak, Bartek postanowił zakończyć wcześniej wyścig. <laughs>
Poczekał na lidera, który właśnie, właśnie ukończył wyścig, Łukasz Ślęzak na miejscu pierwszym.
No a my lecimy z klasyfikacją tego wyścigu. Pierwsze miejsce i zwycięstwo dzisiaj Łukasza Ślęzaka. Drugi Mikołaj Chruścicki, trzeci Maciej Czachura, czwarty Piotr Nowacki, piąty po starcie z końca Olaf Królikowski, szósty Michał Uliasz, siódmy Kogut, ósmy Lipski, dziewiąty Paweł Wojciechowski, dziesiąty Jakub Czyński, jedenasty Michał Markowski, dwunasty Amadeusz Stawicki, trzynasty Łukasz Winiecki i czternasty jako jedyny nie ukończył tego wyścigu Andrzej, Andrzej Dzwonuszek.